Hejka, z tej strony Kondyss i dzisiaj powiem wam, jak znaleźć materiały na bossy, jak walczyć z tymi bossami, no i tutaj ogółem jak mój build na levelu setnym sobie z nimi radzi. Zaczniemy od Varshana, na którego składniki dostajemy z zrobienia szeptów, zrobienia wydarzeń, czyli po prostu z bountiesów. Potrzebujemy głowę, serce, rękę i kość, dostajemy je losowo, a wejście do Varshana mamy tutaj plugawe gniazdo koło drzewa szeptów. Zazwyczaj nie dostajemy ich równomiernie. Nie mamy tak, że mamy cały czas jedną kość, jedno serce, jedną głowę. Tylko na przykład ja teraz mam bardzo mało kości. Ale jest tak, że serca możemy sobie zamieniać na dowolne tutaj inne materiały. Czemu nie można dowolnych w dowolne, to nie wiem, ale tak zrobili. Wchodzimy sobie tutaj do tuneli, musimy je przebiec. Plugawy ołtarz, mam wszystkie materiały przy sobie, klikam przywołanie. No i zobaczmy, czy się go uda zone-shotować. Tak, nie udało się, dobra. No ale tak jak mówię, boss siedemdziesiąty piąty level. Mega prosty. Dostajemy z niego materiał też na Uber Duriela, to skrzydłowate jajo, co właśnie dostałem. I drugi materiał na Uber Duriela dostajemy z Grigora, na którego teraz pójdziemy. Grigor to jest boss z Piekielnych Przypływów. Teraz mieliśmy Varshana, bossa z Szeptów. I teraz pójdziemy sobie na błyskawicowego pana, którego bardzo lubię. Bardzo go lubię. Z niego dostajemy, tak jak mówiłem, materiały z Piekielnych Przypływów. Tutaj zmontuję, żeby pokazać skrzynkę, jak wygląda ta skrzynka z przypływów. Potrzebujemy pięć materiałów na niego. Tym razem po prostu pojedynczy materiał, nie ma tutaj różnych, tak jak w przypadku Varshana. I wejście do niego jest tutaj komnata pokupna, <laughs> pokutna od Ketbardu. Grigor jest moim drugim ulubionym bossem. Jak oglądaliście poprzedni film, to właśnie tam mówiłem odnośnie tych bossów. O, na, nawet się pojawił teraz na ekranie wczytywania. Bardzo go lubię, a zobaczymy, jak na levelu setnym sobie z nim poradzę. Jak biłem go na levelu siedemdziesiątym piątym czy siedemdziesiątym siódmym, to fight z nim był naprawdę ciężki i naprawdę przyjemny. A teraz po prostu chcę wam pokazać, jak to wygląda z perspektywy levela setnego. Jak już mamy taką prawie skończoną postać, moja postać nie jest skończona, ale jest w takich około osiemdziesięciu procentach zrobiona. I tutaj, żeby pokazać, jak w ogóle to działa. Pójdziemy aż do Uber Duriela, więc tutaj będziecie mogli też sobie popatrzeć pomiędzy tym, czy to będzie w ogóle trudne i jak to będzie działało. Tak samo jak przy Varshanie. Mamy pięć materiałów z piekielnych przypływów, żywą stal. Klikamy przywołanie. I ma bardzo fajną też animację przywołania. Będą się pojawiać pola, które nam zadają obrażenia. Musimy na nie uważać, ale ja po prostu użyję nieustępliwości i atak, dobra, połowa zdrowia. I tutaj pójdzie bardzo szybko. Nie zdążę żadnej, żadnego ataku zrobić.
No i bardzo fajnie. Dobra, teraz pora na Bestię z Lodu. Bestia z Lodu jest bossem z koszmarnych podziemi. I o tyle śmiesznie. Czemu? Jak to działa? Dostałem... Wcześniej mówiłem o Grigorze, pojawił się Grigor na animacji. Teraz akurat tego. Bestia z Lodu. Ona jest o tyle śmieszna, że dostajemy z niej materiały po robieniu Nightmare Dungeonów powyżej trzydziestego i musimy sobie wytworzyć pieczęć. Starożytną lodowcową szczelinę. Widzicie, nie mam tych destletów strachu przy sobie. Tutaj mamy akurat skrzynkę obok. Biorę sobie ich dziewięć, aż dziewięć ich potrzebujemy. I sobie klikam. Wykonaj pieczęć, lodowcowa szczelina i ona też się wytworzy po prostu jako... Schowam sobie okruch agonii i śluzowate jajo, które dostaliśmy z Duriela. Stworzyliśmy właśnie lodowcową pieczęć zdrowia na potworach. Ale to nie powinno być problemu. To jest level osiemdziesiąty piąty. Więc też powinno być prosto. No, jesteśmy w środku, normalnie się teleportujemy do, jak do podziemia koszmarów. No i tutaj też trochę w tym, w tym stylu to jest zrobione. Mamy po prostu podziemia koszmarów do, do przebiegnięcia. Specjalne wejście, tak. Mamy to wejście, sobie dobiję standardowo. Tutaj na mój mnożnik, na trzysta. Dobiję sobie wyżej. Mam wszystko ładnie nastakowane. I zobaczymy tutaj, co się stanie. Boss się zaraz pojawi. Czy będzie one shot? Raczej nie będzie one shotu. Ale zamiast połowy zdrowia jedną czwartą, więc widać, że troszkę inaczej idzie. No i on już ma fazy. Nie można go tak, tak szybko zone-shotować. A raczej ma nawet zbyt dużo tych faz. Nie chcę tracić ataku przytłaczającego. Chociaż muszę, nieważne. O! Uda się fajnie kryt dwadzieścia pięć milionów. No i elegancko. Trochę zlagowane te itemki. Dość późno wyleciały, ale mamy. No i tak jak właśnie za zwykłą szczelinę możemy sobie na koniec ulepszyć. Tak jak mówiłem, ja mam niedokończony build, te glify mam bardzo niskie. Nad tym muszę jeszcze popracować. Ale w takim razie możemy pójść jeszcze na Lorda Zira. Ten, który mówiłem, że niestety mi się najmniej podoba. I zobaczycie najpewniej, dlaczego to mi się nie podoba. Więc tutaj, tutaj no... Myślę, że będzie od razu to widoczne, dlaczego mi się ten boss nie podoba. Potrzebujemy na niego fragmenty z Legionów i z World Bossów. I potrzebujemy ich aż dziewięć. Z czego zazwyczaj z World Bossów dostajemy ich trzy, a z wydarzeń legionowych jeden albo dwa. Więc wyfarmienie tych materiałów na Lorda Zira zajmuje bardzo dużo. I do Lorda Zira się idzie w tym miejscu. Dużo osób ma problem, gdzie iść do Lorda, do Lorda Zira. To jest ta zaciemniona ścieżka.
Do tej zaciemnionej ścieżki szliśmy w kampanii sezonowej, ale jeśli jej nie zrobiliście, to musicie się dziwić, gdzie może być do niego przejście. Materiały na Uber Duriela dropią z Varshana i z Grigora. Oni mają przypisane do siebie dropy i pozostali nic do Uber Duriela nie mają. Więc jak chcemy farmić Uber Duriela, musimy zabić Varshana dwa razy i Grigora dwa razy. Jest szansa, że nie wydropią ani jednego, jest szansa, że wydropią dwa, ale jest dość mała. Zazwyczaj dropi jeden fragment za każdego zrobionego Varshana i za każdego zrobionego Grigora. Czyli potrzebujesz zrobić dwóch Varshanów i dwóch Grigorów. Dostać te dwa jaja i dwa kryształy. Z czego też jest ta ważna sprawa, że jeśli biegacie w party, to nie jest tak, że każdy, kto jest w party, dostaje ten materiał rzemieślniczy. Tylko ten, kto tak jakby zespawnował Varshana, Grigora, dostaje ten materiał, więc nie ma tak, że możemy sobie jedną wejściówką od razu zagwarantować Duriela. Mamy siedziba starożytnych i tutaj już wchodzimy do Lorda Zira. A raczej musimy jeszcze przebiec ten taki właśnie początkowy dungeon. Tutaj jest akurat tak śmieszne, że chcieliśmy przebiec tamtą ścieżkę i teraz jesteśmy w sali pana. I musimy ją przebiec. Myślę, że jak wyrobię już się z tym buildem do końca, to nawet będzie szansa na one-shotowanie ich. Mam tutaj krew. O, kumple przyszli. Nie chcę tracić mojego one-shota. O, poszli sobie. I Zir wychodzi stąd. Sobie kliknę wszystkie buffy moje. Połowa zdrowia. No, mniej więcej tak na to wychodzi. Ale to, tak jak mówiłem, Zir nawet nie jest w stanie nic zdążyć zrobić, dopóki nie walczymy, więc dlatego tak go nie lubię. No. Ale dobra, teraz czas chyba na najciekawszą rzecz, czyli idziemy na Uber Duriela. Polecam wam, żebyście nie biegali solo na Uber Duriela, ponieważ tracicie szansę na Uber Unikaty. Zawsze starajcie się biegać w party. Jeśli szukacie ludzi do party, pamiętajcie o tym, że mam Discorda, na którym mamy dość sporo osób grających w Diablo cztery. Więc link będziecie mieć w opisie i zapraszam was do zabawy. Potrzebujemy dwa okruchy agonii i potrzebujemy dwa śluzowate jaja. Czyli te właśnie z Varshana, a okruchy z Grigora. No i w takim razie możemy sobie właśnie pojechać na niego i zobaczyć. Jeszcze go solo nie robiłem. I tak jak tutaj pokazywałem wcześniej na mapie, do Uber Duriela jedziemy od Geakul. Na samym dole widzimy na mapie ten taki dungeon z czaszką. No i już z Durielem nie będzie tak prosto. To będzie dłuższy fight, o wiele dłuższy fight. No ale zobaczymy. Zobaczycie sobie, jak to wygląda na, na levelu setnym, takim prawie skończonym buildem.
Może mówiłem cięższy fight? Sorry. Przepraszam. Żartowałem. No. Tak wygląda Uber Duriel. Nowy Uber Boss. Ja. Więc mam nadzieję, że film wam się podobał. Mam nadzieję, że też rozwieje dużo wątpliwości, gdzie się farmi bossy, gdzie się zdobywa. I amulet, który dostałem, to, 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 to... Amulet Wygnanego Lorda, czyli ten, który w sumie już mam. Więc elegancko. Dobra. Miłego, hejo, papa, dbajcie siebie. Hej. Tam. Oho. Nie mam tyle zasobu co wcześniej, to widzę, że jednak czuć. Już się zbagowała. Oj, chyba się zbagowała. Ta. Znam to. Wiecie co? Kolejny mam overpower. Jest szansa, że ją zone-shotuję. Nie zrobi tych frajerów dookoła na ziemi. Poczekam sobie jeszcze na tego, na Berserkera. Nie wiem, czy jestem w stanie, ale... O chuj, nie jestem w stanie. Racja, nie zrobiła tych frajerów. Tak, skipnąłem fazę z robieniem tych frajerów. Dobra, zrobiono. Skończyłem sezon w Diablo cztery! Zrobiłem wszystko, co się dało w całej grze.